To odłóż te żelki, śmieciu.
Dobra, mam cebulkę k***a prażoną, mogę grać.
No, to nie hałasuj tą cebulką.
Mhm. Mocno chrupiąca! Witajcie, witajcie, grzybkowie. <laughs> Z tej strony Gryplim, Kubuś i Tofik.
Tak.
Gramy dzisiaj w Pokemony Showdowny, a ja to komentuję. O.
Tak, dokładnie. Czyli w skrócie.
No niestety.
Jesteśmy... <laughs> No niestety, to dobre. Jesteśmy na PSZW, serii, której dawno nie było i tak, i chcieliście ją, być może teraz powrócimy z bardziej regularnymi odcinkami. I teraz tak, standardowa regułka. Jeżeli chcecie wystąpić w odcinku z tej serii, wbijajcie na Facebooka, lajkujcie go i czekajcie, aż udostępnię post, w którym mówię, że potrzebuję osób do nagrania. I tyle. Tak jak się dziś to zrobił Tofik, o. No.
No tak, i czekajcie godzinę.
Czekajcie go...
No.
No bo żeś się nie pochwalił, że jesteś na PSZW. A przynajmniej nic nie było słychać.
No.
No i tak, no. I Kubuś, komentuj.
No. Właśnie wiem ogólnie, ale Korsa zajebała jakimś kurwa Sword Dance'em czy toksikiem kurwa, nie, Moonblastem w Ursuida tego śmiecia Gryplina.
Ursuid.
No ogólnie ma toksika, nie? Niby ma ten atak potrojony, ale dalej śmieciem, bo przegrywa no na jednego strzała. No, tak jak już mówiłem, to jest 1-1. Gryplim teraz wystawia jakiegoś śmiecia, pewnie jakąś legendę.
No super legenda. I znowu mi ktoś pipa tym Facebookiem, o co chodzi?
Ogólnie to wygląda, ten kurwa tor wygląda, jakby to był penis kurwa jakiś. A ten twój wygląda, jakby miał downa. Serce to jest, czy co to jest?
No to jest takie serce, masz rację.
Hehek, masz 69 punktów życia, Gryplim? Tofik, odzywaj się, żeby później mi nie płakał, że się nie odzywasz.
Nie będę płakał.
<laughs> Ty nie będziesz płakał, ale ja będę płakał, że on mi... Ojej. Ojej. Niedobrze. Ale ja będę płakał, że on mi zabiera tą audycję całą.
Pochlapałem go mało.
Dużo to ja ci nie zabiorę.
Hmm?
Dużo to ja temu Frołowi nie zabiorę, aczkolwiek mogę zmienić Pokemona.
No. No. No.
Dobra, co tam?
To też byłby właściwie, to też byłaby opcja. Circle Throw, super.
Confuse go, iluminujesz, by cię chujem te sprawy.
O.
Tak. A i jeszcze taka jedna sprawa, zanim zapomnę. Kilka osób się pytało, dlaczego nie ma ataków w tej serii, dlaczego nie widać ataków. A ataków nie widać z tego względu, że wyglądałoby to beznadziejnie. Jeszcze bardziej niż wygląda w tym momencie. A w tym momencie, jak nagrywam sobie o takie okienko, jak sobie nagrywam było, hej, to tak, to widać dobrze i jest dobrze. Ogólnie, nie?
Ogólnie to są dwie jakieś szlaufy, które będą teraz walczyć. Myślę, że...
Dwa szlaufy. Można i tak.
No.
I w tym momencie...
O!
O, to było dobre.
W tym momencie ogólnie... O, pamiętasz jak wtedy też ci komentowałem Gryplim, to ten Arceus też był.
No chyba cię boli.
Pamiętasz? Chyba był.
Nie, nie pamiętam. Nie był. Raczej na pewno nie był.
Chyba był.
Nie był.
Chyba był.
Nie był.
Sprawdźcie i mi powiedzcie. Bo inaczej wam perma dam.
Dokładnie, możecie sprawdzić i napisać.
<laughs>
Dloin Punch. Chciałoby się.
A wcześniej tak ładnie mi poszło.
<laughs> Wcześniej tak ładnie mi poszło tak, bo walczyliśmy sobie jedną rundkę przed tym, co KUBUŚ bił, musimy nagrywać jeszcze raz. I wyglądało to w ten sposób, że Tofik wyrzucił Mega Peugeota i mnie rozwalił na hita, no i widzicie, no Shiny Peugeot jest, znaczy nie Shiny Peugeot, Peugeot jest jednak potęgą, nie? No, ogólnie.
Po prostu był śmieciem.
To był Zoroark! Omygy! Mogłem się domyślić po tym Sucker Punchu.
Czemu go tak słabo uderzyłeś, lol.
No widzisz, magia.
No.
Może jednak Arceus nie jest taki zły? Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jeżeli są jakieś spory pomiędzy Arceusem a
O!
czymś tam, to a Mewtwo, to wolę Mewtwo chyba.
Ogólnie opowiem wam historię o tym Pokemonie, co wygląda jak pedał.
A który wygląda jak pedał?
No, no.
Mój.
Probopass, okej. On wygląda jak taki typowy Marian, szczerze powiedziawszy trochę.
No, bo słuchajcie, dawno, dawno temu, kiedy jeszcze na świecie żył Mario, to Mariowi się nudziło. Nie miał chłopaka do towarzystwa. To stworzył sobie go, no, z klocków Lego. Jak już stworzył go z tych klocków Lego, no to się tam zabawiali, nie? A jak już się zabawiali, to później powstał Luigi. A jak Luigi powstał, to później nic nie powstało, bo z tym nikt nie chciał być. No. I to jest cała historia powstania tego Pokemona.
Po odcinku z Rakszą i z Kubusiem chcieliście więcej Kubusia, macie więcej Kubusia. Ja nie wiem naprawdę, czy to jest dobrze dla tej serii, że będzie więcej Kubusia, czy nie, ale jak chcieliście, proszę was bardzo.
<laughs>
To ty gadasz głupoty, ty.
A ja...
Przeżył to!
Ogólnie ty to toleranto, ty, tak, ta, te robi tymi tarabinami, to ta, bo. A to takie miliony mam i ty, ta, moim tarabiny robię i ta, i nikt nie ta tu puty. I ta ty tila ma, no.
No i no tak.
No, a nie. I ta właśnie to tyliśmy pieto to rudę, ja te emita teti, na to to ta daudów, no i dla tego właśnie gramy, no.
User in your channel timed out.
To teraz druga runda, czemu nie ma drugiej rundy?
Tak, wracamy za chwilę.
No i witam was, moi widzowie, w drugiej rundzie. No i tutaj mamy Pokemona Bedrilla i Pokemona Talona, Flame'a, bo ogólnie to jest zły chłopak i on przeklina. Dlatego taki jest, ale głównie powiem, co jest 5. Gryplim już wystawił swojego jednego Pokemona, to był tam jakiś inny Pokemon, ale nie pamiętam jak się nazywał, bo to było tam mniej ważne. No. Gigarita chyba był. Chyba tak. No. I ogólnie to powiem tak, że ten Talon to ogólnie taka trochę bestia jest. Bo sam siebie atakuje, nie wiem czemu. No.
Sam siebie atakują, ma takie ataki, wiesz? Na tym polega Brave Bird i chociażby Flare Blitz, że zadają spore obrażenia, ale jednak 1/3...
No ale mnie jakoś mój Brave Bird nie bije mnie, tylko bije ich wszystkich.
Możesz mnie przerwać, dziękuję. Ale jednak 1/3 tego, co zabierają przeciwnikowi, zabierają też sobie.
Proszę, Pokemon Meksykanin.
Pokemon Meksykanin, dokładnie.
No.
On taki ogólnie ofensywnie szalony, jak tańczy sobie, nie?
Ogólnie, tak jak mówiłem przed chwilą, tą historię o powstaniu tamtego Pokemona.
To dobre.
Jak teraz to widzicie, to jest dziecko Luigiego, Luigi Colo. No, nie są bardzo też podobni, oni też są tacy poryci jak po kwasie.
Co ja zrobiłem?
A co do kwasu?
To było głupie. To było głupie.
Co do kwasu, to ostatnio miałem taką historię, nie? Że sobie idę, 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 idę i koleś się wypierdolił, bo tak. No. No dobra, ale komentując dalej walkę, to Goldak tutaj Tofika nie, Gryplina wygrał.
No i ma sobie za dobrego Pokemona.
No jeszcze nie wygrał, tak. Tak naprawdę jeszcze nie wygrał, wiesz, bo jeszcze walczymy, nie? I tak ogólnie to tego.
A chodzi mi, że wygrał z tamtym Pokemonem.
No to mów, że wygrał z tamtym Pokemonem. No halo, nie za to ci płacę, tak?
Ogólnie to prawda jest taka, że ja kupiłem kanał Gryplina. On nagrywa.
I w tym momencie będę nagrywał pewnie więcej Pokeblocka. I ogólnie tak, ale KUBUŚ mi za to płaci przynajmniej. Wreszcie dostaję hajsy z YouTube'a, nie? No, tak to wygląda. I Giratina leży. I lecimy dalej.
I czemu...
Nie ma nikogo.
Warbok to dobre, z tym, że... To też pójdzie jakoś szprytnie, mam nadzieję. Szprawnie. Fuck, nie zabiłem go na hita. Gangshot. Prawie jak camshot. Heh.
Jej, zabiłem go na hita.
Tego tak. A KUBUŚ widzę się opierdziela i znowu, prawda, będę mu płacił kompletnie za nic, bo powinien tutaj siedzieć i w tym momencie komentować naszą rozgrywkę, gdzie się dzieje się, bo się dzieje. No. I teraz tak. Matko Bosko, ty mi dopiero dwa Pokemony zdjąłeś, Kunplu, my friend. No ogólnie za pierwszym <laughs> razem poszło ci lepiej, trzeba przyznać.
Bo nie mam nikogo dobrego teraz.
<laughs> To ja może już nie będę zmieniał, żeby nie było. Tak ogólnie rzecz biorąc. No i zobaczymy.
Dobra, mój karpik cię zniszczy.
Karpik. No tego Pokemona może i tak, może i zniszczy, to fakt. Ale pytanie, czy poradzi z moimi następnymi Pokemonami? Bo tego pewien nie jestem. Gdyż albowiem w tym momencie to ja mam coś takiego dobrego, co się nazywa takie coś o. Jak Celebi.
Ej, no nie. Mój ostatni Pokemon nie ma szans.
A jaki jest twój ostatni?
A dawaj.
Swampert albo strzelam, że Quaxir. Tak samo. Gastrodon <laughs> też dobrze może być. No to w takim wypadku chyba wiem, co się w tym momencie... Jakim cudem on to przeżył? Halo, czterokrotna odporność. No pewnie abilitka jakaś, albo w pineszku defa. Ale tak, co nie zmienia faktu, <laughs> że w tym momencie chyba wiemy, kto wygrał. Ogólnie...
Ja nie mogę, ja nie mogę, ja do was mówię, ja tu ci komentuję całą to, ja mam mikrofon wyciszony.
KUBUŚ, załabujesz mnie, człowieku, naprawdę załabujesz mnie.
Nie, ja tu, wiesz jak ja tu komentowałem, mówiłem, że tu wystawił Celebi, że jest śmieciem ogólnie, że kupił je i tak dalej, i tak dalej, a tu mi nie komentuje.
User in your channel timed out.
Ocie panie.
No także tak ogólnie, no wygrałem dwie rundy.
Skomentuję pod koniec, oczywiście komentarz też do walki będzie. Ogólnie, jeśli trening mieli chłopaki, to oczywiście Tofik wygrał. Ale jeśli zaczęła się prawdziwa walka, to Gryplim ustawił swój skład, który miał ustawiony. Ogólnie on kupiłem mu showdowny na urodziny i od tej pory showdowny są Gryplina i dlatego on sobie ustawia składy i dlatego wygrywa najczęściej.
Włączyłem cheaty.
No.
Takie ofensywne cheaty, nie?
Nieprawda, to wina mojego internetu.
No. Nie, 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 nie.
Nie, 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 Kunplu.
Prawda bywa przykra.
Internety wywaliło ci po rundach dwóch, także jak przegrałeś.
No.
To wyglądało w ten sposób, że wiesz, zezłościłeś się i zgiąłeś kabel od
Dlatego tak jak mówię, Gryplim ustawia walki.
Ale jak wygrałem, to nie nagrywałeś.
internetu, nie? <laughs> Nagrywałem, tylko ten się wchrzanił.
Dlatego tak jak mówię, bo Gryplim to ustawia wszystko. Ogólnie, ale podsumując walkę.
No, także tak.
To walka była zacięta, znaczy to easy jakie nie było ogólnie z obydwu stron.
No, ale tutaj widzę przewagę Gryplima znaczną, bo ile straciliś Pokemonów? 3, tak? Do jego 6.
No w tym momencie straciłem 3 Pokemony, wcześniej nie pamiętam, ile straciłem. Ale tak, ale koniec końców w pierwszej rundzie faktycznie Tofik, trzeba przyznać, może trochę go nie doceniłem, ale zmiażdżył mnie dosyć sporą przewagą, także nie to, że nie umie walczyć, tylko pecha miał po prostu z teamem.
Pech, pech.
Tak, dokładnie.
No.
No, także co?
No. Czyli Tofik, teraz możesz pozdrowić mamę, tatę, siostrę.
Pozdrawiam!
Nie, czy kogoś chcesz pozdrowić.
<laughs> Tak jak w tych wszystkich filmikach z Hugo, znaczy w tych programach z Hugo i tak dalej, czy w innej familiadzie, czuj się wyróżniony i możesz w tym momencie pozdrowić, prawda, swoją klasę, która i tak mnie nie ogląda.
Pozdrawiam siostrę, chociaż jestem jedynakiem.
Dokładnie.
No.
I tym oto optymistycznym akcentem, tym oto akcemistycznym akcentem będziemy kończyli ten materiał, także mam nadzieję, że się podobał. Do zobaczenia w jakimś następnym materiale. No i co? Na razie i cześć.